Witam wszystkich serdecznie po dłuższej przerwie. Tak jak to było w pierwszym odcinku. Widzę, jest kadr, jest chyba. Jak to było w pierwszym odcinku o żurawiach. Przeniosłem fotopułapkę na nowe bagno, jest większe, lepiej doświetlone, lepsze światło, więc od razu też na niższych czułościach jest nagrywane, więc i ta jakość rośnie obrazu, ale także, tak jak zauważyłem, jest tam po prostu więcej zwierzyny. No i przynajmniej zawsze nowe miejsce, urozmaicenie dla samego filmu. W tym odcinku zajmiemy się dzikami. Jak to dziki lubią się potarzać. Jest bagno, więc jest idealne spa dla dzików. Jest tak zwane tarzowisko, czy tarzawisko. Dziki lubią tarzać się praktycznie codziennie, a latem nawet dwa trzy razy dziennie. Jest to dla nich możliwość oczyszczenia się z różnych insektów, ochłodzenia troszeczkę, jak jest ciepło. No, w zasadzie jest to takie zwierzęce spa, odpowiednik dosłownie tak, tak samą funkcję mniej więcej spełnia jak nasze właśnie ludzkie też spa, czy po prostu basen. Tego akurat czochrania po tym, jak dziki jak już się wytarzają, idą od drzewa się czochrać, czyli po prostu tą błoto z siebie ścierają właśnie czochrając się od drzewa, co daje charakterystyczne ślady na korze. No akurat tego nie udało mi się nagrać. Teraz przygotowałem sobie taki kapownik, żeby troszkę no, wyłapać płynności w rozmowie, bo zastanawianie się, co chciałem powiedzieć, przypominanie sobie. Właśnie, żeby tego uniknąć, po kolei sobie rozpisałem. I tak, punkt drugi. Widzimy też na ujęciach niektórych młode dziczki. Są to dziki z paskami charakterystycznymi. Jak mają te paski, to wiadomo, że to są dziki w pierwszym roku życia, tak zwane warchlaki. I do mniej więcej sześciu miesięcy te właśnie paski noszą. Po roku stają się przylatkami, ale do roku są właśnie warchlakami. Jeśli chodzi o miot, w jednym miocie rodzi się przeciętnie od czterech do sześciu dzików. W zależności od tego, ile, w jakim wieku jest, no właśnie, jak się nazywa samica dzika, nie mogę sobie przypomnieć. No mniejsza o to, robimy klaps i lecimy dalej.
Dziki w stadzie nazywają się też watahą, tak jak wilki podobnie. Z reguły wataha składa się od kilku do kilkunastu dzików i co jest ważne, one są ze sobą spokrewnione. Na koniec parę ciekawostek dotyczących anatomii dzika. Dlaczego dzik ma taki kształt kropli wody, jak to ktoś ładnie określił, to się zgadza. Czy on jest tak jak przy ryju, a do tego dojdziemy, co to jest ryj, jest bardziej wypukły, potem się zwęża ku tyłowi. Nie jest to przypadek, ponieważ dzik przedziera się przez krzaki, robi to czasami bardzo gwałtownie, uciekając i po prostu działa jak klin, jak pocisk. Wchodzi w te krzaki, w różne przeszkody i dlatego kształt ma pocisku, czyli kropli wody. Ma być po prostu kształt opływowy, tylko tu nie chodzi o pory powietrza, a po prostu możliwość taranowania różnych krzaków. Tak samo na jego garbie jest większa ilość tłuszczu, z tego co dobrze pamiętam, żebym czegoś nie pomylił. Dzięki czemu właśnie kark dzika, plecy jego stają się bardzo takie mocne, także on wchodzi jak w krzaki, czy w jakąś inną przeszkodę, taką możliwą oczywiście do pokonania, wchodzi jak taran. Dosłownie jak taran, rozjuszony byk. Dlatego też właśnie jego budowa jest, jeśli chodzi o kształt, jeśli chodzi o właśnie wytrzymałość tych pleców, jest tak charakterystyczna. Z kolei na jednym ujęciu widzimy, jak tam rozgarnia, bag, bag, yy, rozgarnia błoto, szuka pożywienia i no może nie szuka pożywienia, może tylko sobie rozgarnia to błotko, ale jego ryj, którym to robi, nazywa się gwizd w żargonie myśliwskim. Dlaczego, nie wiem. No myślę, że też jest podobny do gwizdka faktycznie z wyglądu, no ale też dziki wydają różne chrząknięcia, więc nazwa jak najbardziej pasuje. No i wreszcie to rozgarnianie błota, no akurat to nie jest buchtowanie. Buchtowanie to na polu. Czasami widzimy takie ślady, idziemy gdzieś sobie polem. Wyraźnie są takie skopane miejsca, zryte, czyli właśnie zbuchtowane. Dziki w ten sposób szukają oczywiście pożywienia, głównie są roślinożercami, ale też lubią różnego rodzaju pędraki, czasami dżdżownice, jakieś nornice im wejdą w, w zasięg, to jak najbardziej też nie pogardzą. I w ten sposób również spulchniają ziemię. Spełniają tę samą rolę co pług i oranie pola. Dlatego są też między innymi właśnie dla rolnictwa pożyteczne. Popatrzcie sobie, aha, jeszcze jedna scenka taka, to już było z żurawiami, już w poprzednim odcinku też pokazywałem tą scenę.
Dzik moszczący się w tym bagnie i chyba nie spodobało się to żurawiom, bo jednak głośno próbuję go odgonić swoim charakterystycznym klangorem. I posłuchajcie jeszcze raz tego głosu, jak to ktoś ładnie nazwał, głos żurawia, ten jego krzyk, czyli klangor, mówi się fachowo, to jest jak głos dawnych dinozaurów. I jest w tym faktycznie coś niesamowitego, posłuchajmy sobie. A w następnym odcinku zajmiemy się, bo został jeszcze jeden odcinek ze starego nagrania, zeszłorocznego zresztą, bo to już prawie rok minął, zajmiemy się jeleniami. Tak, jeleni nie brakuje, nie mniej niż na poprzednim bagnie. I sobie porozmawiam troszkę o jeleniach. A jest też gość specjalny w następnym odcinku, pojawi się, bardzo specjalny, mój wymarzony. A potem będzie trzeba fotopułapkę znowu założyć, być może na to samo bagno. I zobaczymy, co znów się nagra. Dzięki, trzymajcie się, do następnego odcinka.
A, jeszcze.
Troszkę zmienił się wystrój. Dodałem mapę tutaj ładną. Dokładnie pokazuje wszystkie lasy w województwie kujawsko-pomorskim. No i może jeszcze tam z czasem parę gadżetów przybędzie. No jeszcze jedna rzecz, właściwie nagrywam nie na lustrzance, na telefonie, teraz prościej, a myślę, że jakoś się tak wiele to nie będzie odbiegać. Dziękuję za uwagę, trzymajcie się, cześć.